Eunika Baron-Polańczyk i Jacek Jędryczkowski. Wystąpienie pod tytułem Renowacja i korekta fotografii z zastosowaniem mechanizmów sztucznej inteligencji na kreatywnych zajęciach z technologii informacyjnych. Koncepcja zajęć dydaktycznych realizowanych na kierunku animacja kultury i twórczej aktywności w sieci. Wystąpienie na piątej Międzynarodowej Interdyscyplinarnej Konferencji Akademickiej Sztuczna inteligencja w nauce i sztuce. Szanse i zagrożenia. Londyn, 24-25 czerwca 2023. Program konferencji.
Jacek Jędryczkowski, panie doktorze, zapraszamy pana do zaprezentowania swojej części pracy, a mianowicie zatytułowanej Renowacja i korekta fotografii z wykorzystaniem mechanizmów sztucznej inteligencji na kreatywnych zajęciach informatycznych. No i to jest to, co znowu wprowadzenie do wprowadzenia, bo myślę, że profesor Wojciech Walat właśnie pokazał nam, jak ogólnie można mówić o środowisku uczenia się i nawet w dyskusji mówiliśmy o właśnie tym środowisku, który może być wykorzystywany przez nauczyciela w pracy z rozwijaniem kreatywności ucznia. Zapraszam serdecznie.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt zaprezentować tematykę badawczą, którą zajmuje się z profesor Euniką Baron-Polańczyk w Zakładzie Mediów i Technologii Informacyjnych Uniwersytetu Zielonogórskiego. Jak Państwo widzą, tematyka wystąpienia jest ściśle związana z praktyką i dotyczy bardzo specyficznej koncepcji kształcenia, a mianowicie kierunku animacja kultury i twórczej aktywności w sieci. Są to studenci, dlatego mówię specyficzni, bo ich obszar działania jest ściśle związany z człowiekiem, z jego aktywnością i właśnie skupia się na takiej aktywności twórczej. I tutaj był pewien problem, aby przygotować odpowiednie działania, które będą ukierunkowane właśnie na stymulację tych rozwiązań twórczych. Biorąc pod uwagę prognozy, scenariusze rozwoju wpływu sztucznej inteligencji na człowieka, można dostrzec trzy takie obszary. Każdy z nich jest negatywny. Pierwszy, i mam nadzieję, że na tym się skończy, to jest wyręczanie ludzi z potrzeby samodzielnego myślenia.
Kolejne dotyczą już bardzo takich negatywnych scenariuszy, a mianowicie, które wskazują na wpływ świadomej sztucznej inteligencji na ludzką cywilizację i te scenariusze już no, wesołe, optymistyczne nie są. Ja chciałem się skupić właśnie na tym tutaj pierwszym aspekcie, a mianowicie tym wyręczaniu przez sztuczną inteligencję studenta z działań o charakterze twórczym. I to, prawda, już nie dotyczy tylko sztucznej inteligencji, ale w ogóle korzystania z nowych mediów na wpływania tych nowych mediów na proces nauczania, uczenia się. Ja prowadzę kanał edukacyjny w serwisie społecznościowym YouTube, JJ Kursy, i tutaj chcę poprzeć tezę o tym negatywnym wpływie nowych mediów na proces uczenia się wynikami badań. Tutaj mamy wykres utrzymania uwagi podczas uczenia się i realizacji zadania praktycznego na podstawie instrukcji wideo. Podczas oglądania filmu, który trwa 24 minuty, sztuczna inteligencja czy też mechanizmy big data analizują interakcje studentów z materiałem wideo. Te interakcje to pauzowanie, przewijanie w momentach, które interesują, czy które wymagały właśnie skorzystania z jakichś praktycznych aspektów tego przekazu. I tutaj od dawna obserwowaliśmy taki niepokojący trend polegający na tym, że w momencie, gdy przedstawia się teorię i cel przekazu tych wiadomości praktycznych, to praktycznie prawie do zera spada oglądalność, czyli studenci to pomijają. I widząc, że tak się dzieje, a mając świadomość, że jak potem pytamy o tą pominiętą teorię, to studenci są w stanie w jakiś sposób do niej nawiązać, czy w pewnym stopniu znają tą teorię, to oprócz tej analizy za pomocą narzędzi YouTube Analytics przeprowadziłem obserwację uczestniczącą podczas takich zajęć i okazało się, że te strategie uczenia się studentów są troszkę inne od tego, jakby człowiek się spodziewał, analizując sam wykres. A mianowicie studenci rozpoczynają bardzo szybkie przeklikiwanie takiej instrukcji wideo, pomijając cały wstęp, pomijają także te aspekty praktyczne i rozpoczynają oglądanie od zobaczenia, czym to się kończy, czyli poznanie efektów. Gdy znają efekty, są w stanie w pewnym stopniu zrekonstruować tą teorię, która była podana na początku, ale na pewno nie rekonstruują sobie celu danego działania, nie rekonstruują sobie tego momentu, w którym się omawia Jak jeszcze tą wiedzę praktyczną można zastosować? Na ile sposobów jeszcze można to zastosować? No i po zapoznaniu się z tym efektem gotowym, wracają do momentu, w którym rozpoczyna się ta instrukcja dotycząca zadania, które mają zrealizować w praktyce. I no niestety zaczynają pracę nad swoim tam produktem, ale dokładnie kopiując rozwiązania, które są podane. Jeżeli to było na przykład wykonanie jakiejś prezentacji multimedialnej czy strony internetowej, to dosłownie kopiowana jest tematyka, kolorystyka, układ, rozmieszczenie elementów graficznych. A zatem mimo że podano im, w jaki sposób można i w ilu obszarach zastosować tą wiedzę praktyczną, to kreatywność tu w tym momencie całkowicie zanika i prace są w zupełności odtwórcze, ta kreatywność znika. No i mając świadomość, że dochodzi do takich sytuacji, zajęliśmy się problemem przygotowania koncepcji przedmiotu właśnie na animacji kultury i twórczej aktywności w sieci w taki sposób, aby ta wiedza z zakresu ICT pomagała realizować ten aspekt twórczej aktywności. I tutaj była obawa, że nawet wsparcie tych treści przedmiotowych, których jest dość dużo, obawialiśmy się, że wręcz możemy tą kreatywność zdusić w zarodku. A zatem trzeba było przejrzeć różnego rodzaju rozwiązania, które mogłyby w jakiś sposób zachęcić, zmotywować do działań kreatywnych. Już na samym wstępie zrezygnowaliśmy z takich rozwiązań, które wyręczają właśnie z myślenia, czyli na przykład ChatGPT. Istnieje wiele programów graficznych, na których chcieliśmy się skoncentrować, które realizują wspaniałe grafiki, wspaniałe gotowe obrazy, ale znowuż praktycznie gotowe. Ten wkład własny studenta w realizację przedstawień graficznych za pomocą tych głównie stron internetowych, które bazują na sztucznej inteligencji, ale także już programów, które mają zaimplementowaną sztuczną inteligencję, to ten wkład własny studenta jest minimalny i sprowadza się tylko do opisu efektu, a cała praca jest dziełem maszyny. Zatem chcieliśmy, mając na uwadze, że to ma być ta twórcza aktywność i ona jest skierowana do ludzi, skierowana poprzez interakcje na przykład ze starszymi osobami, skierowana poprzez oddziaływania medialne, chcieliśmy znaleźć taki aspekt zastosowań sztucznej inteligencji, który pozwoli jednak tą kreatywność rozwinąć i stymulować, i jeszcze stymulować, rozwinąć, ale też zachęcić, czy zaciekawić, zainteresować studentów w taki sposób, aby to nie były jakieś działania bardzo, bardzo na siłę. I tutaj udało nam się znaleźć takie rozwiązania, a mianowicie na przykład w sytuacji, w której nasi studenci będą się często znajdować, to znaczy kontakt z osobami starszymi. Wiemy, że w aspekcie konfliktu czy problemów kontaktów wielopokoleniowych ten dialog jest utrudniony. Trudno znaleźć często młodym płaszczyznę kontaktu. I tutaj jednym z takich pomysłów jest to, z czym bardzo często się można spotkać, gdy młodzi odwiedzają babcie, dziadków, to te starsze osoby wyjmują jakieś tam albumy i zaczynają opowiadać historię na przykład rodu. I tutaj bardzo sympatyczne rozwiązanie pokazujące, w jaki sposób ci młodzi mogą ten dialog międzypokoleniowy nawiązać, proponując tym osobom starszym na przykład renowację starych fotografii. Tutaj mamy zeskanowaną oryginalną fotografię, a tutaj ta fotografia została przepuszczona przez system sztucznej inteligencji na stronie replicate.com. W efekcie uzyskano zdjęcie o znacznie wyższej rozdzielczości. W tym momencie jest to 4 razy większa rozdzielczość, a przy okazji wyostrzono twarz na tym zdjęciu. To jest pierwszy etap. Tutaj mamy z kolei dwie strony, na których sztuczna inteligencja dokonuje kolorowania tych zdjęć. Bardzo, bardzo skuteczna, bardzo dobra strona MyHeritage, gdzie to zdjęcie zostało pokolorowane. Inne przykłady od zdjęcia wyjściowego, gdzie ta jakość była bardzo zła, poprzez wstępną korektę i to, co zrobiła sztuczna inteligencja. I następne oryginalne zdjęcie, sztuczna inteligencja wyostrzająca obraz i sztuczna inteligencja koloryzująca to zdjęcie. Tutaj mamy przygotowanie studentów do działań w obszarze mediów społecznościowych i oczywiście elementy brandingu. Jeżeli marka, którą tworzą, ma być rozpoznawalna, bardzo istotną sprawą jest opracowanie na przykład awatara. I tutaj studenci rzeczywiście do tych zadań podchodzą bardzo chętnie, ale to są osoby, które nie mają przygotowania z zakresu grafiki komputerowej, dopiero tego będą się uczyły na studiach, a nawet jeżeli by miały, to opracowanie materiału graficznego za pomocą tradycyjnych programów trwa niezwykle, niezwykle długo. I tutaj znowuż chcę zaprezentować zadanie, które realizujemy na zajęciach. To znaczy, bierzemy fotografię, wycinamy na przykład samą twarz, przepuszczamy przez już omawianą stronę replicate.com, gdzie zdjęcie jest powiększane i wyostrzane, a następnie tutaj jest pokazany efekt działania programu Luminar AI, gdzie zastosowano opcję korekty wad skóry, rozjaśniania twarzy, usuwania ringów pod oczami. I w dalszej kolejności strona także darmowa Remove Background, gdzie można usunąć jednym kliknięciem tło. Takie usunięcie tła przez studenta na zajęciach za pomocą programu graficznego, no to jest kilkadziesiąt minut do godziny, jeżeli ma być to zrobione porządnie, a tutaj sztuczna inteligencja tak dokładnie potrafi rozpoznać kształt postaci, że to usunięcie tła odbywa się w ułamku sekundy. To tło można w tymże programie, na tej stronie podłożyć jako dowolne, wstawić to miejsce dowolne tło, albo jak już mamy wycięte tło z obrazka, to bez problemu możemy w dowolnym programie graficznym dodać własne tło. Kolejne bardzo lubiane przez studentów rozwiązanie, które już sfilmowałem i niebawem zamieszczę na kanale YouTube JJ Kursy, to sztuczna inteligencja na stronie SnapEdit, która umożliwia usuwanie zbędnych postaci, zbędnych elementów z fotografii. Tutaj widzimy kolejne etapy pracy nad filmem dotyczącym właśnie zagadnienia usuwania tychże elementów, tychże postaci ze zdjęć. Tu mamy postać człowieka. W tym momencie za pomocą odpowiedniego kursora na stronie SnapEdit koloruję, zaznaczam postać, która ma zniknąć. Następnie następuje jedno kliknięcie i ta postać znika. Tutaj na przybliżeniu widzimy, że sztuczna inteligencja potrafiła odtworzyć, przewidzieć, co mogło się znajdować za tą postacią i osoba niezorientowana w żaden sposób nie będzie w stanie rozpoznać, że tutaj na tym zdjęciu dokonano tego typu korekty. Oczywiście to nie jest tak, że zawsze uda się to tak dobrze. To zdjęcie zostało oczywiście w odpowiedni sposób wyselekcjonowane, bo tutaj bardzo łatwo było się domyślić, co tam pod spodem mogło się znajdować, ale często te efekty są bardzo, bardzo losowe, jeżeli ten obraz jest wybitnie szczegółowy. W każdym razie to zadanie jest proponowane studentom, gdy mają opracować różnego rodzaju prezentacje multimedialne bądź wstawki do filmów, gdzie zgromadzili materiał z jakichś bardzo właśnie z takich miejsc, gdzie jest tych osób bardzo wiele i nie ma takiej możliwości, żeby wykonać dobre zdjęcie, a zatem można się posiłkować sztuczną inteligencją, która nam to zdjęcie wyraźnie poprawi. Na sam koniec chciałem tutaj zaprezentować różnego rodzaju strony internetowe, które no właśnie nie wyręczają studenta, tylko właśnie pozwalają oszczędzić ten czas, a jednocześnie zapewniają świetną zabawę na zajęciach. Jednak tutaj nawiążę także do rozwiązań też o charakterze graficznym, które generują już gotową grafikę, ale to nie znaczy, że z nich nie korzystamy. Otóż wiadomo, że realizując jakieś własne grafiki zawsze jest problem z prawem autorskim, ale to już nawet na seminariach, w których uczestniczyliśmy przed konferencją, była o tym mowa, że generowany tekst, nie wiadomo jak go traktować, czy jeżeli on bazuje na przemyśleniach, czy pracach autora, a został skorygowany, zmodyfikowany przez sztuczną inteligencję, to jak go traktować? Czy go przypisywać, czy go nie przypisywać, a w ogóle w jaki sposób go przypisać? I podobnie jest, jeżeli chodzi o tworzenie grafik. Jeżeli oczywiście grafika została wygenerowana w całości przez sztuczną inteligencję, no to wiadomo, że wypadałoby taki przypis zamieścić. Ale ja chcę pokazać takie bardzo proste rozwiązanie, które też trudne jest przeze mnie do zinterpretowania, jak powinno się opisać, czy też przypisać takie dzieło. A chodzi mi o takie zadania, gdzie na przykład przygotowuję okładkę do filmu na kanał YouTube i potrzebowałem takiego promienia światła rozmytego. Oczywiście nie kopiuję go nigdy z żadnych gotowych, istniejących prac graficznych, ale w programie sztucznej inteligencji poprosiłem o wygenerowanie takiego snopu światła, który został wstawiony do grafiki, rozciągnięty, rozmyty. No i to już jest kwestia otwarta, na ile to jest praca autorska, a na ile tutaj należałoby wskazać na wkład sztucznej inteligencji. I oczywiście takie rozwiązania wskazujemy studentom.
mówiąc, iż no tutaj w tym wypadku na pewno nie złamią prawa autorskiego, no bo to nie jest kradzież własności intelektualnej wygenerowanej przez człowieka, ale, że tak powiem, sytuacja jest do tej cały czas otwarta i no, dość kontrowersyjna, jak to będzie w przyszłości rozwiązane. Podsumowując, chcę powiedzieć, że wśród natłoku tych rozwiązań dotyczących zastosowania sztucznej inteligencji, szczególnie w obszarze prac graficznych, można znaleźć rozwiązania, które stymulują tą kreatywność, które pomagają poprawiać, a nie generować rozwiązania, sprzyjając właśnie chociażby takiemu dialogowi międzypokoleniowemu, bądź też wzbogacając media wykorzystywane w pracy, w działalności animatora kultury. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie doktorze. <clears throat> Prezentacja interesująca. I już mówię dlaczego interesująca, bo byłby to slogan. Otóż z profesor Euniką Baron-Polańczyk rozmawiamy bardzo często o osiągnięciach Uniwersytetu Zielonogórskiego i między innymi o tym, czym pan się zajmuje. Natomiast dzisiaj miałam okazję wysłuchać i inne osoby razem ze mną o tym, że wy już jesteście krok bliżej niż inne uczelnie i pracujecie ze sztuczną inteligencją w edukacji. W edukacji zajmującej się przygotowaniem animatorów kultury do pracy, między innymi w środowisku cyfrowym. To, co pan zaprezentował, to jak gdyby mnie zachęciło do tego, żeby zaplanować zajęcia i zaprosić was do wspólnego tworzenia przestrzeni praktyczno-naukowej, bo tutaj trochę praktyki. Wcześniej miał wystąpienie profesor Balat, teoretyczne podstawy i ja na przykład widzę bardzo dużo wspólnych elementów, a jednocześnie wspólnego projektu badawczego. W związku z tym tak cieszę się bardzo, że my się spotykamy na tych konferencjach, bo podczas takich normalnych spotkań prywatnych nie zawsze mamy czas na to, żeby poznać szczegóły, a konferencja to czas właśnie szczegółów. Co prawda nie wszystko wiem, nie wszystko wiemy, ale otwierają się pewne klapki, które pozwalają na zintegrowane działania badawcze, nie tylko w waszej uczelni, mojej czy rzeszowskiej. Myślę, że Myślę, że jeżeli będziecie mieli czas, to możemy połączyć siły i wspólnie coś zrobić. Myślę, że może inne osoby też się dołączą.
Ślicznie dziękuję za zaproszenie. Na pewno skorzystamy i będziemy starali się bardzo aktywnie uczestniczyć w tego typu pracach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zachęcam też innych uczestników dzisiejszego spotkania do dołączania się do naszych grup seminaryjnych i prowadzących wspólne badania. Ja tutaj widzę już kilka możliwości. Myślę, że nie tylko ja, nas jest tutaj więcej twórczych osób. Dziękuję bardzo.